O tym, ale to się dzisiaj zmieni. Zostałem nominowany, dziękuję bardzo Palion i JJK. Pomagamy, pierwsza linka w opisie, macie zbiórkę, a ja lecę się ośmieszyć. Pozdro. Bum, dzień dobry, tu kolejny rap kaleka. Gdy wychodziłem do sklepu, chciałem kupić litr mleka. Wchodzę, patrzę, co się dzieje, jest wielka kolejka. Mówi do mnie ekspedientka: co pan chce, na co czeka? Co się stało później, ludzie, to jakaś przesada. Za mną gościu bez maseczki przez telefon sobie gada. Biorę mleko w łapy i ze sklepu szybko spadam. Myślę sobie, co za człowiek, przecież tak nie wypada. Jestem już w mieszkaniu i dokładnie ręce myję. Bez pomocy służby zdrowia nikt tu długo nie pożyje. Ręce umyte, teraz siadam przed komputer. Miałem pykać tu w CS-a, ale zepsuł mi się router. Nie mam internetu, zaraz chyba złapię fobię. Sypię płatki, wlewam mleko, taki obiad szybko zrobię. Zjadłem, widzę, ale jaja, internet już działa. Jednak zamiast gierek na się pomaga, dam trochę siana. Nominuję Matruner, Kati, MWK i zagraniczna nominacja Preston Place.
Darkness on the beat.